Czemu mi... O.
Dobra, no zawsze na początku są rulesy, czyli tak. This is...
Rulesy!
Ej, ale patrz, tu są off my previous, jakieś ten.
Dobra. Co?
Patrz, bo on ma jakieś jeszcze wcześniejsze w ogóle te mapy, zobacz, jakiś Scary Gmod Co-op, Scary Gmod Co-op 2, zobacz.
Gdzie? O, no, jest coś, no.
Albo nie.
This is compainted version of my previous map. A, to jest jakaś... A, to jest pełna wersja poprzednich map. Czyli tamte to były takie alfa, beta i tak dalej chyba.
Dobra, w każdym
Wow, totalnie ja nie mam
Chyba.
razie ogólnie bez noclipa i używając tylko podstawowych broni bez psychigana, co nie?
tekstury.
No tak pokrótce.
Psychik? Psychic Gun?
No czyli tego, co ma Dorian w użyciu, co nie? Bez tego.
Ten dla osób z tymi chorobami psychicznymi. Psychic Gun.
Co?
Psychic gun, co nie? Nie używamy
Psychic Gun.
Czemu?
psychicznego gunów, nie używamy. No bo zakazane jest, bo takie są reguły,
Czemu?
Dorian, ta broń jest zakazana,
zawsze.
A dobra.
nie rób! Bo cię zaraz zastrzelę.
No. No dobra, no to co robimy? To robimy ten rozpierdol czy nie?
No idziemy, nie?
Tak, robimy.
Chodźcie na górę, pójdziemy.
Jeee! Dobrze.
Mm.
Musimy zniszczyć te wszystkie. Tutaj, tu jest tajne
No dobra.
Aha, a coś się zacięło.
przejście. Co się zaczęło?
Macie przejście?
Nie, wszystko działa, jak dla mnie.
Propy się zacięły.
Idziemy.
Dobra, wbijamy.
O Boże.
O Jezus Maria!
Ej, nie zamykaj. Max, zostawiłeś nas z tyłu, no nie. Max nas zostawił. Max, zaczekaj na nas. No, zostawił nas.
Wow! Dzisiaj, o Jezus.
Max idzie sam.
Max, no co ty robisz?
Musicie użyć noclipa.
Max, no zostaw.
Zostałem sam!
Max, co ty tam zrobiłeś?
Musicie użyć noclipa.
Ach, nie, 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 ja to naprawię za chwilę. Poczekajcie, ja to zaraz naprawię. No nie, ty nie psuj tego.
No, no.
Odsuń się. O, nie działa, dziwnie.
Musicie zrobić noclipa.
O.
Ej, no nie bij mnie, co mnie bijesz teraz?
Noclipa! Ała, ktoś mnie trafił z shotguna, ej!
A faktycznie to nie działa.
A! O, zostaw mnie!
<laughs> Co za beznadzieja.
Uciekajcie.
<laughs> Wysadzili to.
No, ała, nie!
Oj, już jest z nami. A
O
Fuck
już jest po
Jezu.
you!
naszej stronie.
O Jezu.
No i do... Ej, możecie przejść przez te drzwi.
A, przejść możemy.
Czyli naprawiłeś.
<laughs>
Głupki. Chodźcie.
<laughs> Naprawiło się.
Okej. Okay.
Chodźcie.
Lecę.
Widzisz, mówiłem, że to zrobię.
Ej, coś mnie zabiło. Ej, no
Kto mnie
No, plac.
Dorian!
Max, dlaczego mnie zabiłeś?
Co się stało?
Ja cię zabiłem?
Nie. Kto mnie zabił?
Nie.
Nie, nikt mnie nie
Ej,
A, o.
zabił, okej.
co się zabiliście?
Ej, jestem.
Okay. Ej, siedzę w Dorianie.
A, czekaj, nie, nie, nie strzelaj, ja... God damn it. Dobra, muszę cię, Dorian, zabić.
<laughs> Co wy robicie?
Ej, utknąłem, zabij mnie!
No bo wy się respicie wszyscy w sobie, odsuńcie się stąd.
Lubimy się respić w sobie.
<laughs>
Dobra.
Dobra, lecimy, bo nie dojdziemy.
Możemy...
Nowe hobby.
Ej, no nie można tam wejść!
Przechodź.
Ej, może chodźcie tędy!
Zresetuj mapę, bo to...
A może chodźcie tędy po prostu?
Gdzie? O!
No tędy. <laughs>
Okej,
Okej.
No, rzeczywiście.
Okay.
O, to było creepy, co nie?
Jaka straszna szafka!
Idźcie pierwsi.
<laughs>
Uuuu.
Chodźcie przez drzwi. Ale tym razem wszyscy.
Go, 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 go!
Jumpscare roku.
Dzień dobry. Ej, wolne!
O Jezu, jak tu jest ciemno, ja nie
O nie, potwór!
Co tu jest?
O nie, zaraz nas rozszarpie, on jest nieśmiertelny chyba.
Co to jest? Ej, lol.
O, przeżył.
Zabiłem go! Nie, Dorian go zabił. Ej! Odsuńcie się!
Ja nic nie widzę.
A! Ła! Jezu, mam jedno życie tylko.
<laughs>
O fuck. Ale mnie uderzyło to coś.
W ogóle można używać broń?
No!
Broni można używać, podstawowych broni, bez psychigana.
Aha, okej. Jak się włącza latarkę?
Pod F!
Pod F, pod F.
Jak flashlight. Chodźcie tu.
O, nie mogę przejść.
Ej, gdzieś się ten...
Max,
Co tam jest?
Pomóżcie mi.
znowu się teleportowałeś.
Co tam jest? Nie, ja za tobą.
Pomóżcie mi. Gdzieś się teleportowałem.
Max się, ten, Dorian się gdzieś
Gdzie się teleportowałeś?
Pomóżcie mi, bo ja się boję sam grać
teleportował.
O Jezu, znowu taki
takie.
Dorian się gdzieś teleportował.
korytarz zakręcony.
Pomóżcie mi.
A ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
O!
Słyszymy twoje
Proszę was, bo
Słyszę chyba Doriana.
strzały.
wyjdę. Bo wyjdę.
Słyszymy twoje strzały!
W trzeciej minucie słychać strzały. O Jezu.
Pomóżcie mi, bo wyjdę.
Ej, to jest jakiś ślepy zaułek. Co to jest?
Co się tutaj dzieje?
Idź, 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 idź.
Ej, ale to jest zapętlone, to jest zapętlone, tu
Wejdźcie tam do pokoju takiego.
Nie, bo wy...
nie jest bez wyjścia.
Chyba trzeba iść do tyłu, mi się wydaje.
Ej, to jest zapętlone, to jest zapętlone.
Dobra, idzie, idzie.
Idź, idź do przodu.
To zabij mnie ktoś, bo ja tu nie chcę być sam.
Idź do przodu, idź do przodu.
Zapętlone?
No zobacz, idziemy w kółko.
O!
O fuck!
Lel.
To jest pułapka.
A nie trzeba iść do tyłu? Do tyłu chyba trzeba.
To jest pułapka.
Ej,
Pomóżcie mi.
Ej, znalazłem.
o fuck.
No.
Nie możemy cię... Gdzie wy jesteście? Coś tam się zapętliło.
Ej, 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 fajne to zrobione, zobacz.
Heja!
Ej, jaki numer? Cały czas się szło w kółko.
No? Gdzie jesteś, Dorian?
Słyszę, jak strzela, ale...
Dorian, gdzie jesteś?
Boże święty, już co chcę stąd wyjść.
Ale gdzie ty jesteś?
Ale gdzie ty jesteś, Dorian?
Pomóżcie mi.
Ale gdzie jesteś?
Może to jest do... Patrz, znalazłam Doriana!
O, Dorian!
Gdzie?
Tutaj jest.
Niestety, Dorian, nie żyjesz, no.
To jest Dorian? O,
Mogę się tepnąć do was?
O, jak Dorian biedny skończył.
biedulek. To chyba musimy się wrócić, nie?
Mogę się tepnąć do was?
A nie, to jest straszna szafa, tu nie ma go.
Nie wiem.
A możemy się do ciebie tepnąć, ten?
Tak, o właśnie, tepnijcie się do mnie, będzie najlepiej.
Nie chcemy się do ciebie tepać.
Ale my musimy to
Dobra, idziemy do Doriana.
Musicie, bo ja
przejść, a nie tepać
A masz
aktywowałem już taką
się.
tam jakieś wyjście w ogóle?
pułapkę. No tak jest, ja nie chcę iść dalej sam.
A, no dobra. To tepaj nas. Bladeuszu.
Poczekaj, to nie to.
Broń.
Czemu mnie tepnąłeś tutaj?
Prowadziłeś tu Doriana!
A, widzisz.
Źle zrobiłeś.
No, to nie w tą stronę.
To skopałeś teraz.
No teraz chodź tu, tu
<laughs> No, masz rację.
Wiesz o tym.
byśmy. Przejście. Bo tam było przejście takie tu.
No.
To tutaj
Tu.
A, czyli widzisz.
musimy się walnąć. Tutaj chodź. Tutaj, tu.
A może jednak musimy iść pójść tym tunelem i w końcu przejdziemy to. Biegnij tak cały czas.
Myślisz?
Byłoby dziwne.
Biegnij cały czas, biegnij cały czas.
Co się dzieje?
Ej, ja już nie mam.
Co się dzieje?
Wrócił mi się korytarz.
Ja przed chwilą nie. Ej! A! What the hell?
Ej, what the fuck
Ej,
Gdzie ja
To jest...
is this?
wy biegacie i zamyka mi się tunel tutaj.
jestem?
To nie ma sensu.
No mi tak samo.
No bo to jest zapętlone. O.
To jest jakieś dzikie, ej.
Jak stąd wyjść?
Dzikie.
No bo to jest zapętlenie, co nie? Teraz cofnijmy i teraz cofnijcie się, i teraz się cofnijcie,
No.
Jest wyjście, tak.
teraz się cofnijcie.
Znaczy...
Nie, nie.
Ja tam coś słyszę, jakąś kupę.
Musimy...
A ja wtedy poszedłem tutaj i się tepnąłem właśnie.
Gdzie?
Więc jak...
Dobra, dobra, to się poczekaj, to się przeniesiemy tam.
To tutaj, dawaj, przenoś nas tu, Bladii.
Tam obok, tutaj zaraz się za ścianą
Tu za ścianę, no slipa dawaj.
Dobra, już daję wszystkim
The hell.
Musimy to przejść.
slipa.
<clears throat> Ale dziwne to szczerze mówiąc takie było, no ale dobra.
Badżona jakby, no ale...
Dawaj!
Ech, no dawajcie.
A, Jezus Maria!
<laughs>
Oj, się te...
O, otworzyliście.
Dobra, już możesz.
O, tu się...
Ale...
Dawaj, dawaj, dawaj,
Dobra.
Okej.
wyłączaj, wyłączaj to szybko, wyłączaj tepa!
Wyłącz, bo ja się zbuguję. No i chuj.
No, nie!
<laughs>
Okej, dobra, jestem.
Okej.
Idziemy. No, fuck, po co?
Dzięki. <laughs> Dzięki.
Idź, Blady, Max.
Dzięki.
Wystarczyło klęknąć.
Idź, Max.
No, czekamy na Solarie, poczekaj.
Jezu, gdzie jest? Jest czarno. Jest czarno, nie wiem, gdzie jestem.
Jesteś na początku chyba, czy
What?
O.
gdzie?
Nie. Jezu, co to jest?
Gdzie jesteś, Solarie?
Jest...
Solarie, gdzie ty jesteś?
Aha, wiem, gdzie ja jestem.
O Boże,
Okej, już lecę.
O Jezu, się przestraszyłem.
ale niespodzianka.
O!
<laughs>
To ty, Max.
O!
Ej, znalazłem krzesło.
Oh my god! Z krzesłem.
Tędy.
A to krzesło.
My god. Ale się przestraszyłem.
Ej, ale bez teleportacji, dobra? Nie teleportujemy się.
Teraz tędy.
Rozwalaj to, rozwalaj. Rady. Oh fuck.
O, się przestraszyłem.
Dzień dobry, panowie. Nie, ała!
Dobra, idziemy dalej.
O kurczę, jakie tutaj niesamowite rzeczy są.
Dorian, możesz do mnie nie strzelać, dziękuję.
Brr.
Teraz tędy.
Chodźcie tym prostym, ciemnym tunelem.
Podoba mi się mapa.
Szybko, szybko.
Okej.
Go, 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 go,
<laughs>
Wszyscy naraz, bo będzie ten.
go!
Ręce do góry.
Szybko i wszyscy naraz, ale poczekajcie.
Second chance.
Cicho, cicho, cicho. Second chance.
Second Hance.
Druga szansa, druga szansa.
Szansę. Proszę.
Second Hance.
O drugą szansę.
Co to znaczy?
Szybko wchodzimy.
Second? Nie wiadomo.
A co to jest?
Ej, dobra, musimy po prostu musimy wziąć szybko prysznicę, to o to chodzi.
O, może musimy się
<laughs>
Okej.
umyć po prostu.
Pewnie tak.
Seriously?
Pewnie o to chodzi właśnie.
Solarie sami zostaliśmy.
Nie.
Jezus Maria, jak się przestraszyłam Bladiego.
<laughs> O patrz, I see you, you don't see me.
Ja też właśnie.
Widzisz? Oni widzą nas, jak się kąpiemy. Czyli jakbyście wzięli prysznicę, to wtedy by to was obserwowali tutaj.
Naprawdę? Czyli jakbym się
Mm.
Ej, to są zboczeńcy.
schylił po mydło, to by oni to widzieli.
No.
Czemu to nigdy nie jest straszne? Te mapki do Gmaila.
Chodźcie!
Są straszne, tylko musisz sam grać.
Nie są straszne! Chodźcie.
A no sam, no, a właśnie wiadomo, że cztery.
Oh fuck. O, tu można wejść.
Wow. <laughs>
Coś mnie bije.
What?
My god!
Bladi zabił fast zombie.
Oh my god!
Ale wyskoczył na ciebie, Max.
Ej, co to za trójkąt?
Ej, to jest magiczny trójkąt mocy!
Illuminati!
To jest
Illuminati! Wiedziałem od samego
To.
holokron Illuminati.
początku.
Drzwi się zamknęły. Nie strzelaj w trójkąt Illuminati, nie!
Teraz powinna... Ej, teraz powinna być taka muzyczka. <laughs>
To.
Tu, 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 tu.
Chyba będzie trzeba to dodać potem. Ej, znalazłem jakiś tajny tunel.
Ciekawe jak. Ja idę z tym trójkątem cały czas.
Idź, idź, przyda się na pewno. Ej, to jest chyba, nie wiem.
Nie, to trzeba iść na górę, chodźcie.
To wiesz czy nie wiesz? Czy ja...
Dziwne. Można kogoś zamknąć w tym piwnicy w razie czego.
Nie chce mi się nosić tego trójkąta całego, no.
No to weź go wyrzuć, no Boże święty.
Nie no, noś, przyda się trójkąt na pewno.
No co ja kurna jestem?
Przecież jesteś
Tam chodźcie.
Jesteś człowiekiem od
Illuminati, musisz nosić.
Jestem Illuminati.
noszenia trójkąta.
<laughs>
Albo w lewo, albo tam idziemy.
Dobra, chodźcie, chodźcie tu.
Ej, o
Tu prosto.
Chodź, Blady.
patrz, jakieś napisy są, jakieś napisy są.
Gdzie?
O kurde.
Ej, o Jezu,
Okej.
Nie noś tego trójkąta, bo...
upuściłem trójkąt.
No dobrze.
Nie noś go.
Dobra, odłożę
Sorry.
I'm sorry i I'm
go na razie na ziemię.
Sorry.
sorry. Tylko kto to jest ten sorry?
O, trójkąt. Zobaczcie, tu jest ten trójkąt,
Czekaj, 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 czekaj.
Bo to jest sorry.
zobaczcie. Tu jest ten trójkąt.
Ej, znalazłem drugi Illuminati.
To będzie nam potrzebne, ludzie.
Te trójkąty nam będą potrzebne, bo są na tablicy, zobaczcie.
Tak. Tak. To będzie nam potrzebne.
Jakiej tablicy?
Illuminati jest z nami.
Jakiej tablicy?
Tu jest tablica. Tu jest tablica. 4 trójkąty.
No, nie widzieliście? Są cztery. Trzeba znaleźć cztery.
To
O, faktycznie, 4
No faktycznie.
tego mojego muszę wziąć.
trójkąty.
On tu gdzieś leżał.
Tu jest jeden.
Ej, to pewnie w piwnicy jeszcze tam był jeden ukryty jakoś.
O,
Tu jest jeden.
Ale dobra, weźmy na razie, chodźmy do przodu.
dobra, Dorian, bierzesz go.
Ej, coś mnie bije.
Tak.
Ej, coś mnie bije.
Nic ci nie bije.
Bladii, nie kłam. Ej, coś
Oj.
Kurde, coś mnie biło.
słyszę.
Dobra, postawmy...
Nie, tutaj, tutaj, zostawcie na środku te trójkąty i chodźcie tutaj do
Ej, naprawdę, coś mi...
Zjadane dzieci w tle,
drzwi.
Nie, ja nie idę pierwszy, coś mnie bije.
słyszę.
Ja się boję.
Danger!
<laughs>
O, danger.
Danger!
Danger.
Uwaga, danger. To
Jest uwaga,
Tylko kto to ten danger jest?
pewnie znaczy, że można wchodzić.
danger! Tak? Aha, dobrze. I see you,
No, no, no.
Ej, musicie usiąść po prostu.
you don't see me.
Usiądźcie.
Czekaj, no nie, bo nie będzie widać, Dorian.
<laughs>
A.
Halo?
Tam coś widać po drugiej stronie, widzicie?
Już nie widzę, bo zbiję szybę.
Musicie latarkę zgasić.
A ja widzę.
A, tutaj nas podglądali, zobaczcie. To jest nasz prysznicownia.
Aha, aha.
A prysznicownia?
I to on nas widział?
No.
Ten pan nas widział?
Pewnie tak. To jest ten zboczeniec.
Dokładnie, to on nas widział i umarł. <laughs>
Podglądał nas.
To jest ten danger.
<laughs> Tak.
Solarie wyda się, co robiliśmy w dwójkę tam w tej piwnicy.
No nie otwieraj się drzwi, jak ja otwieram. Oh fuck.
Znaczy tam w tej łazience.
Dobra, wchodźcie, wchodźcie, wchodźcie. Tylko się nie bójcie.
O Jesus. Nie, ja się nie boję. Danger już
Oh fuck.
Ej, patrzcie, mamy ten materac, możemy się
Co to jest?
martwy.
zdrzemnąć. O, a to jest ołtarzyk chyba.
Jest kolejny trójkąt, ale
I jest trójkąt.
O!
nie można otworzyć tego.
Dobra, pewnie... Ej, to jest zagadka, to jest zagadka.
Au, sorry.
Musimy rozwiązać zagadkę.
O, mam przejście!
No, Max już rozwiązał zagadkę.
Mam przejście!
<laughs> Max rozwiązał.
Rozwiązałem zagadkę!
Dobra, Max, to ty idź się zajmij, a my pójdziemy spać. Chodźcie, idziemy do łóżka. Wszyscy.
Nie, nie, nie.
Idź, Max, bo
Ej, what the fuck?
Nie wolno.
dostaniesz strzała.
Tam jest.
Czemu te zwłoki teraz są spalone?
Gdzie? Halo. Ej, te zwłoki nie były spalone przed chwilą.
Bierz go.
Coś...
No wiem!
Ale właśnie, nie były, faktycznie. One przed chwilą...
Bierzcie No. Bierzcie trójkąt i spieprzamy.
Ale fajne.
Ale fajne.
Nie są fajne! Ja spieprzam. Nara.
<laughs> Dobrze. Papatki.
Ktoś wziął trójkąt jakby co?
A tam był
Tak. Nie! Trójkąt został za
No
trójkąt?
drzwiami!
kurwa.
God damn it! Kto nie wziął trójkąta?
Ja tam nie wracam. Oj, przepraszam, ja tam nie wracam.
<laughs>
<laughs>
Ja tam wrócę. Boże, jedyny myślałem, że ktoś wziął trójkąt, nie?
I zginie teraz.
O, Max.
Ale jakim cudem nikt nie zauważył tamtego trójkąta, tylko Bladii?
No.
Uciekajcie!
No!
Przez przypadek.
To...
Mhm.
Chciałbym...
Ej!
<laughs>
Ej!
Okej.
Ej, czemu mu się to zablokowało?
Otwórzcie to!
To nie ja. Już ci pomagam.
Lecę do was.
Zabierać to stąd!
To chyba nie ta strona.
Fuck off!
Ej, ale nie można używać. Max.
A wy użyliście!
Nie, ja nie użyłem.
Nie wiem.
To Bladii użył.
Pewnie Solarie użyła, bo jej nie było.
No.
Ale to się samo zrobiło.
Co ja użyłam?
Ej, Solarie, gdzie jesteś?
Idę z tym trójkątem. Kładę go na środku. Hej, Solarie!
Lecę do was. O.
Dobra.
Nie bałaś się sama?
To na środek. Kolejne drzwi, moi drodzy.
Jeszcze czwarte.
Idziemy. Tutaj te.
No, wbijajcie.
Tamte zostawcie, teraz te.
No wbijajcie.
Ja nie idę pierwszy.
Skrzynki!
Idźcie, idźcie.
Skrzynki!
Ja nie idę pierwszy.
Dawaj, Dorian! O, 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 o.
No i co?
Nie, no nie było tak strasznie. <laughs>
<laughs>
Teraz Solarie pierwsza idzie, dawaj.
Czekaj, może coś tu jest ukryte, poczekaj.
O, panie mają pierwszeństwo, co nie?
Czekaj, może tu coś będzie ukryte?
No przecież tak.
Nie.
Ty tam uderza w tą ścianę.
No próbuję, dobra, już.
Tutaj chyba może być coś ukryte.
Heja! Nic tu nie ma, nawet trójkąta Illuminati nie ma.
Eba.
A nie, nie, bo nie wolno używać.
Widziałem to, Dorian!
Nie można, nie można, nie można, nie można.
Dorian!
Myślałem, że tam coś jest. Dobra, idziemy.
No.
Bo
No
Ile mamy?
trzy trójkąty.
i...
Trzy trójkąty, brakuje nam jednego.
To tam gdzieś musi być jeszcze jeden.
Chodźcie tutaj. Oh fuck.
O.
O, wygląda klimatycznie to miejsce.
No idź. Idźcie.
<laughs> O, jakieś...
Okej.
A nie, to cegły. O, komputery.
Nie wiem, co to było.
Komputery są.
Jest! Nagrywamy! Nagrywamy na YouTube'a! Oh fuck.
Fantastyka.
<laughs> Siadajcie.
O, zepsułem swój komputer.
<laughs> Dobra. Ej, Dorian, gramy w CS-a. Odpalaj.
Dobra.
<laughs>
Odpalamy maszynę, kurde.
<laughs> To jest kafejka
Superancko.
Tu jest
Mirage bierz.
internetowa.
Mirage'a bierz.
jeszcze jakiś...
O, co tu jest?
To jest kafejka internetowa.
O, jest, mam ten.
Trójkąt!
Mam Illuminati.
Bierz go!
Ej, co jest? A!
Co? What?
Uciekajcie, ja wrzucę tu granat. Odsuńcie się.
O, granata rzucił!
Okej, mam headshota,
Oh yeah! Oh yeah!
O Jezus, ja
strzeliłam.
O nie,
też granata rzuciłem.
Bam!
Odsuńcie się.
granaty, granat!
Bam! Aaaa!
O, nice. Nice.
Ktoś mi podszedł pod granata.
Boom! Boom!
Coś?
Boom!
Wszyscy.
Tylko ja żyję.
Ej, umarłem.
A co teraz?
Ej, zabiło mnie coś. Ja się kręcę.
Siedzę w Dorianie.
Au.
Dzięki.
Tylko ja żyję.
Już nie.
Ej, ktoś wziął ten trójkącik
Chodźcie, idziemy.
Znowu nie mogę się ruszyć.
stąd?
Bladii.
Chodźcie.
<laughs> Dlaczego wszyscy mnie zabijają?
Mam! Mam czwarty!
<laughs>
Mam czwarty trójkąt! Jest!
No i co z tym teraz?
Każdy bierze po jednym. Go.
Gdzie wy jesteście?
Każdy ma swój trójkąt po prostu.
Halo.
Ej, a tu jeszcze
Max Cheatery, gdzie jesteście?
Ale tu są drzwi.
jakieś pomieszczenia są jeszcze.
Drzwi sprawdzajcie, bo to o to chodzi, żeby drzwi
Na końcu tunelu. Tutaj. Jest!
Ej, poczekaj, tu jeszcze jedne drzwi są.
sprawdzać.
Tutaj czy gdzie?
Chodźcie, jeszcze jedne drzwi sprawdzimy.
A, dobra.
A nie, zamknięte są, żartowałem.
Włożę go, ale...
<laughs>
A, zamknięte.
Solari, gdzie jesteś?
Biegnę. Chyba w dobrą stronę, nie wiem.
Solarie, włóż ostatni trójkąt do otworu.
Solari!
To będzie ostatni element układanki.
Dokładnie.
Włóż to do dziury.
O, widzę was.
Illuminati Confirm.
Uwaga, uwaga, odsuńcie się, uwaga.
Gdzie jesteście?
Nie, no czekaj na Solari, ej.
Ostatni element układanki.
Jestem.
Ej, będzie Illuminati
Solari, proszę, bo to
A,
Confirm.
musisz ty.
okej, dawaj,
Proszę.
Dobra, no,
Solari.
Ostatni
daj, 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 daj.
Będziemy teraz
element układanki włóż.
Biorę.
w tajnej twierdzy Illuminati.
No włóż,
Gdzie jest do włożenia
Nareszcie.
tutaj.
trójkątów?
Tutaj, kurde.
Włóż do dziury. Włóż
Okej, wkładam
Tutaj.
do dziury.
do dziury.
Bum.
Bang! To
Ty.
No i?
jest tajna twierdza Illuminati.
Na
Dziura się
Oh
3, 4.
Wchodzimy.
otworzyła.
3, 4.
shit, go. Go.
Dziura się otworzyła.
No, tajna twierdza Illuminati. To właśnie tutaj oni pracują.
Teraz pociąg jedzie na peron.
Poczekaj, Dorian! Dorian, poczekaj! Nie, to Solari.
O.
Nie, to Dorian? Nie, to Solari. Ej!
Teraz, o, fuck.
To jest początek?
O, fuck off.
Tak, to jest początek.
Nie. Nie.
Fuck off.
To wygląda...
Jest.
To nie jest początek.
Ej, tu jest piramidka.
Ej, teraz musimy po prostu znaleźć piramidkę znowu Illuminati i jeszcze
Halo.
A tutaj kwadrat Illuminati.
kwadrat
Kwadracik, no.
A co mamy tu? O, tu jest otwarte. Chodźcie.
Na max idź? A to jest początek.
It's a trap. It's a trap. To jest pułapka. Ludzie, to jest pułapka. Jak była.
Jezu.
O kurczę, ostrożnie, uważaj, Dorian.
O, się przestraszyłem.
<laughs>
Się przestraszyłem, kurde.
To nie ma żartów.
Przecież to nie są straszne mapy, Dorian.
<laughs>
O, na górę, na górę.
O!
Co się stało?
Kurwa jebana.
Tam jest, uważaj, tam jest potwór, o co, ale nie wchodź tam.
No spoko. Ja sobie poczekam tutaj na was.
Czy ktoś mi wyjaśni, co się stało? Wiem, że to było napisane.
No coś nas zjadło.
Idę znowu.
Solarie nas zabiła chyba.
Idę znowu.
Jak ja.
O, jest.
Idź pierwszy, Max.
Idę pierwszy.
<laughs> W razie czego ty zginiesz.
No idź, Max, idź, Max.
Ha, ha, ha.
No co ty się boisz, kurde.
O fuck. Co to jest?
Max?
O, tam coś było po drugiej stronie.
Co się stało? Ej, coś tu się rusza.
No tam było coś po drugiej stronie.
Dywan.
Co tam się dzieje?
Co tam się dzieje?
Tu jest czerwony guzik w ścianie
A,
Ej, otworzyło się.
był.
to guzik włącza. Tam trzeba się jakoś dostać.
What the fuck?
Ale jak?
Co?
Ale chyba jedna osoba musi tu po prostu być i raz otworzyć drzwi.
No. Chyba
To
O, ja sobie
tak.
nie, ja nie zostaję.
zostaję. Solarie.
<laughs>
To ja mam zostać?
Dobra, spoko, sobie zostanę.
To jest zamknięte. Zamknięte! Go, z powrotem.
Oj, no przejdź, Bladii, bo było dostaniesz.
Dobra, okej.
A Solarie została tam?
Tak, zostałam.
No dobra, to idziemy na górę w takim razie.
Chodźcie tędy. O, jesteśmy tu.
To będzie tutaj. Solarie nas zdradzi.
Au, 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 au!
Solarie, nie rób tak.
A, pomocy!
Potwory, potwory, potwory i spółka!
Pomocy! Ojoju!
Rzucam granat, rzucam.
Potwory i spółka! Nie, nie rzucaj granata!
Potwory spółka.
A, uciekam!
O Jezu, aż ja dostałam przez te kraty.
Ała, ała, no już, koniec! A, a!
<laughs>
Dorian, koniec! No Dorian!
No ostatni, no.
<laughs>
Ostatni.
Żeby do bicia.
Solarie, Solarie, otwórz drzwi.
Otwórz nam.
A tutaj przez ten czerwony guziczek, czy co?
Tak.
No.
A!
Dobra.
My też mamy czerwony guziczek, chodź do nas.
Poczekaj, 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 na Solarie poczekaj. Dobra, Solarie, chodź tutaj.
Z wami? Okej.
My też mamy czerwony guziczek, więc możesz tu przyjść.
Chodź tutaj.
Lecę.
Solarie zginie po drodzę.
Chodź tu!
Do waszego czerwonego guziczka.
<laughs> Ej.
Czyli to nie jest mapa dla jednej osoby.
Chodź tu!
Ej, ale powiem ci, Max, że
Lecę. Ale ja nie wiem, gdzie to było tam u góry?
Tak, do góry.
fajny ten horror mapa, taka klimatyczna ta horror mapa, co nie?
A.
Dobrą znalazłem, nie?
No, taka fajna jest. <laughs> Żartowaliśmy, nie wejdziesz.
Okej.
Come on, załogo.
Idź.
Ja wam zombiego zabiłam.
Ej, patrzcie, lodówka, lodówka tu jest, patrzcie, lodówka.
Ej, tu są nagrobki
Można gdzieś? The
Co to jest to?
czy...
correct
Ej, mam tego. Mam
Po co otworzyłeś
order.
kosteczkę.
lodówkę? Ej, kosteczkę mamy.
Kosteczkę mam.
I drugą kosteczkę, dwie kosteczki
What the fuck?
A to tam trzeba iść,
mamy.
Co tu się dzieje?
wrócić się.
Ej, lepiej, mamy cztery kosteczki, zobaczcie, czwarta kosteczka.
Gdzie macie What?
I, o, i jeszcze jest piąta kosteczka. Ej, pewnie...
To trzeba wrócić tam.
To trzeba ułożyć w prawidłowej kolejności. To jest the correct order.
Ej, a może chodźcie tędy po prostu.
Ale gdzie je ustawić w odpowiedniej kolejności?
Albo tutaj trzeba je postawić na tym. Trzeba je postawić na tym.
W odpowiedniej kolejności na tym. A, tak.
Na 3-4.
Faktycznie. Faktycznie, bo jak zabieraliście je, to się zamykało tam. Trzeba po prostu
A, czyli widzicie.
Okej.
trzeba to otworzyć i o, pa, widzicie? Układajcie.
Bo każda kostka jest inna po prostu.
A, okej.
Tak, układajcie.
No otwórzcie ją.
Jest, dobra. Kolejne, jeszcze dwie.
Jeszcze raz.
Nie,
Okay.
A i to.
zamknęło się, zamknęło się.
Nie, zamknęły się.
Czyli zła kolejność.
Dobra.
No bo ja mam źle postawione może.
Ja z Maxem inspektorzy.
<laughs> O, jeszcze jedno.
<laughs> Jeszcze jedna.
Ja wiem.
What?
Jezus, kliknęło mi się.
Dorian!
Dorian, <laughs> serio.
Przepraszam.
Co ty zrobiłeś?
Naprawdę nie chciałem.
Dorian ma ciężki palec.
No, Dorian, nie, złe, złe!
<laughs>
Łapiesz to?
O,
Ej, i jest czwórka ocalałych i nagle <laughs>
Nie otworzyć.
Jeb.
jeb kogoś to. Och, kliknęło mi się.
Nie, to złe, to było złe, zamknąłeś.
Pociągnąłem za spust.
Nie otworzyć drzwi.
Nie, nie, Dorian, to jest źle, było już dobrze wtedy. Pojebałeś coś.
O kurde.
Nie, całkowicie zamykacie już!
To trzeba tu po prostu.
Ja coś źle ustawiłem.
No źle ustawiasz, było dobrze.
A nie, to nie to.
Nie, to było tam na dwóch tych.
Halo? Otworzy mi ktoś?
Patrz, to było tak, Bladii.
Ale co?
Zobacz sobie.
A, okej. Hej, ja.
Naprawdę przez przypadek to zrobiłem. Po prostu.
Cicho,
Wiesz, o co chodzi.
No ustawiacie, ustawiacie.
nic nie rób, nic nie rób.
Nie, nie zamykajcie! Jest w złej kolejności.
Dorian, musiałeś zamknąć, jak położyłeś to, to zamknąłeś.
Patrz, teraz jest dobrze.
Nie, ja tak, przeciśniesz się?
No nie jest dobrze.
Spoko.
<laughs> Ja jestem chudy, przepraszam bardzo, ja bardzo mało ważę.
Było tak, było już tak dobrze. O, dobra, jest jedno. Jeszcze dwa.
<laughs>
No dawajcie, dawajcie, dawajcie!
Dobrze. A teraz?
Nie. Nic się nie dzieje.
Zabawa kostkami.
Come on!
A to ja wiem, nic się nie stało. To teraz będzie dobrze.
Nic się nie stało.
Zostaw to, proszę cię, bo bułę dostaniesz.
No ale Dorian, źle to robisz strasznie.
Dobrze, patrz, teraz jest
No
Nic się nie dzieje!
dobrze.
nie. Dobra, ja to zrobię, zrzućcie to wszystko.
Zamknęliście już
Teraz zamknął.
Zrzuć tam, zrzuć tam.
komplet.
Zaraz to zrobię, tylko musisz wszystko zrzucić. Rzućcie na razie wszystko.
Oh my god, zagadka. A ile mamy czasu?
Zaraz to zrobimy. Zrzuć to. Rzuć to, zrzuć to.
22 minuty.
Dobra, zrobimy to.
Jedno jest.
Cicho, nic nie rób, nic nie rób.
I drugie jest.
Nie, nie jest. Dorian, chyba że ty coś położyłeś, bo Dorian coś położyłeś. Dorian, ściągnij to!
No ale dobrze jest, patrz.
No, ściągnij to!
Ktoś tu coś pisze, że to jest na czas?
Ściągnij to, dobra. No dobra, połóż to teraz, połóż.
Na czas.
Nie. I połóż teraz po drugiej stronie.
Ktoś coś pisał, że na czas.
A ja położę, poczekaj, albo ja położę. Nie, dobra, to ty połóż. Poczekaj, jeszcze nie kładź, teraz połóż. Nie, no źle zrobiłeś, zobacz, zamknąłeś to. Zdejmij to.
Solarie, Solarie.
Solarie, znaczy ten,
O!
Zobaczcie, ej.
Dorian, co?
Solarie znaczy Dorian.
Zobaczcie to. Solarie, patrz, Solarie, patrzcie to, ej.
Solaris znaczy Dorian.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Jezus.
No i macie kolejną układankę?
Co wy robicie?
To jest po prostu klucz, kurde, to jest klucz.
Znalazłem kostkę, jest.
Dajcie mi tą. Proszę, ja dajcie mi, ja wiem, co z tym zrobić.
Ale to...
Yeah.
To jest ta kostka, Dorian, dawaj ją. To jest ta kostka
Ej, ale
Tutaj musi być.
za drzwiami, chyba
nie,
Nie, bo...
była.
to jest... Ale nie, no kurde, otwórzmy to normalnie.
I można przejść, zobaczcie.
Idę
Nie.
No tam się chyba nie da przejść.
Ale otwórzcie, da się przejść.
Idę tą kostkę położyć już.
Jak się nie da przejść, co ty gadasz? A, faktycznie.
Bye bye.
No dobra. A co, ale ty ją przyciągnąłeś Gravity Gunem?
Co ty zrobiłeś? Aha, on ją zcheatował, tak?
Nie.
Bo to trzeba było
A skąd?
Zcheatowałeś ją?
układankę ułożyć.
Nie, strzeliłem z pistoletem i się odbiła od ściany i
Ułoż, a bo tutaj jest
Ej, no ale to
podleciała do mnie.
układanka, zobacz.
oszustwo jest, mieliśmy to otworzyć.
Sprytny Max jest spryt.
Jak? Można korzystać z pistoletów? Można.
Ale...
Ale to nie, to jest, mieliśmy układankę ułożyć, jest...
No właśnie, układankę mieliśmy otworzyć, Boże,
Cicho!
Bez
Max.
Idźcie już.
No
sensu to jest, bez
No,
Max cheater, halo.
sensu jest takiego.
Max znowu oszukuje, Max.
Max cheater.
Max cheatujesz jak zwykle.
Cicho, mamy mało czasu. Mamy mało czasu.
No jak mało czasu? Mamy dużo czasu właśnie.
Max cheatuje oczywiście.
Max cheatuje. <laughs> Max
20 minut. Jest faktycznie mało
Ale szkoda, bo to można było
cheatuje znowu.
czasu.
Nie byłbym
ułożyć.
No,
sobą, nie?
Było fajne.
Widzowie zobaczyli już teraz, jaki jesteś.
To było fajne, jak mogliśmy ułożyć.
<laughs> Zobacz, co teraz piszą. Pewnie mu piszą, że jesteś głupi. <laughs>
To ja też użyję.
Cheater motherfucker piszą.
Nie, nie piszą, Max, nie oszukuj.
Dostałem za swoje.
No właśnie, Max, nie oszukuj.
No cicho tam. Ja wchodzę tutaj.
Co tu?
Nie, to nie można tu.
Nie wchodź tu.
Co? Co? Nie będziesz mówił, co on robi.
<laughs>
<laughs> Max, jaki zły się zrobił Max, co nie?
Jak mam żyć?
Jak złośliwy jaki, nie?
<laughs> Czyste zło.
Bo co, bo cheatuję. O, coś wybuchło.
No, to są zwykłe pokoje mieszkalne. Musimy do łazienki pójść, o tędy.
Mhm.
Jedną tu krew jest.
Okej,
<laughs>
Zły się.
dobrze, to jednak dobrze, że tam nie weszłam.
Czemu żeś...
Aha! Nie zabijajcie się, wystarczy klęknąć, no.
No czemu nie strzelaj do mnie, bo dostaniesz strzała. O, mam znowu...
Musimy ten trójkąt znaleźć po prostu, magiczny.
No, wiem. A gdzie on może być, jak myślicie? Bo tu go nigdzie nie ma.
Tu jest.
Gdzie?
Patrz, ja tu mogę wejść, a ty nie mogłeś.
No ja tu nie mogłem wejść.
O, Max, właśnie tam.
O, już wlazłem, dobra, spoko.
Max jest UFO longiem.
<laughs>
<laughs> Rzucę wam granat pod nogi.
Nie wrzucisz.
No ja... No i zginiesz, kurwa.
Dobra, szybciutko.
Grozisz mi. Jest trójkąt!
Jest, znaleźliśmy trójkąt, ale super.
Jest! Ja muszę uważać na <laughs> Muszę uważać na Doriana teraz.
O Bożeż ty! Ale się wystraszyłem.
<laughs>
O Jezu, już granatami rzucę. A! A! Otwieraj! Otwieraj! O, muszę uciekać od Doriana! A! Na pomoc, on rzuca... Oj, tepnęło mnie. What the fuck? Ej, gdzieś mnie tepnęło.
Że nie wszedłeś dalej?
O, mogę wam drzwi otwierać.
O, cześć! Co ty robisz?
Ej, no siema.
Au!
Aha.
Nie ten guzik.
Zabiłeś nas.
Okej.
Ale ty jesteś.
No poczekajcie na mnie, no.
Ty! Bo jeden guzik otwiera drzwi, a drugi pułapkę.
<laughs> Ej, no czemu znowu to zrobiłeś?
Idioto.
No bo wy poszliście przed chwilą.
No ten... Max, Boże, no nie zabijaj nas.
Ja go zabijam, kurwa. Zabijam.
Idźcie, idźcie, no idźcie, idźcie. Spokojnie. Tylko teraz, który? Prawy czy... Ała, nie!
Nie wciśnij.
Nie! Nie! Nie!
Wciśniesz nic, szybko.
<laughs> Dobra, nie zabijaj go, no.
Ale ktoś guzik chce.
No nie wciśnie guzik.
No muszę jakiś cisnąć!
No musi wcisnąć, żeby nam otworzyć drzwi.
Ale chce nam pułapkę wcisnąć, zabiję go. Nie wciśnie wtedy nam guzik.
No ale musi wcisnąć. Dobra, niech... Kurde, co zrobiłeś?
O kurde. Kurde.
Guzik!
No Dorian!
A nie! Zabił mnie!
Dobra, a zginął, bardzo dobrze.
Ale ten...
No i zginąłem i teraz mnie już nie tepnie.
Dobra, i gramy. A Max znowu mnie zabił, zginiesz.
Wszyscy się nawalają. No musiałem cię zabić, żeby się uwolnić. Ała.
Jo.
Sam zostałem zabity.
Uff, wydostałem się.
Wszyscy zginęliśmy.
No i oczywiście.
O, jestem, dobra, jestem.
Ja też.
Dobra, Solari?
Dobra, idziemy.
No i teraz mnie nie
Ale
Jestem.
tepnie.
Max, chodź tu, nie idź pierwszy.
Dobra, nie, Bladii, weź mi zrób tepa, ja się tam ten. Bo ja
Dlaczego?
Boże, ale
byłem tam.
Nie oszukuj.
no, ale on musi... No ale on musi tam być, Dorian, bo ty go
A, no niech
No.
zabiłeś.
idzie.
Dobra, szybciutko.
Ale on podszedł pod granat.
Dawaj, no.
Jestem? Jestem, dobra. To był ten guzik. Dobra. To był...
Może odsuńcie się.
Solari, chodź!
Solari, chodź!
Pan czata.
A, otwórz.
Jezu, gdzie...
Który to był?
Co się stało?
Solari!
Boże.
Szybko, przechodź!
Lecę, lecę,
Bo to jest taka
Solari, chodź, chodź,
lecę.
ta układanka.
chodź. A to Solari poszła sobie, <laughs> nie zginęła.
Prawy czy lewy?
No weź wciśnij jakiś.
No szybko.
Jest, udało się.
Trafię. O kurde.
O ja.
Prawy.
Czekaj, widzowie, który?
No mów prawy.
Który guzik?
Poczekaj, poczekaj, niech napiszą widzowie, który.
Który guzik? Który guzik?
To w ogóle może, to może głosowanie zrób.
Wasze życie jest w ich rękach. Czy raczej...
<laughs> To może głosowanie zrób.
Nie. Zaraz zobaczymy. Pierwsza odpowiedź, która padnie, to robię. No. Napiszcie. No. Lewy. To było lewy.
A mówiłem prawy.
<laughs>
No!
A mówiłem prawy.
O Jezu, znowu.
To była wina ludzi.
<laughs>
Czemu się zabijacie?
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Dobra, otwórz nam znowu.
Boink. No come on.
O ty kurde.
<laughs>
True.
Teraz już przynajmniej wiesz, które.
Tak.
Dobra, Max, szybko, dawaj.
True.
Dawaj, teraz który.
I prawy, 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 prawy.
True. Co to nie powiem?
Prawy teraz będzie.
Albo granat.
No, który?
Teraz będzie prawy.
Boże, już nie pytaj się, naciskaj.
No który?
No wiesz, że prawy, bo wtedy lewy nas
Który?
Który prawy?
zabił.
Ten po lewej czy ten po prawej?
Mój prawy, wasz prawy, mój lewy, wasz lewy.
Prawy. Wciskaj, no.
Da! Jest! Hello.
<laughs> Ej, czarna dziura, wskakujemy.
A czemu on był?
Okej.
Na pewno?
The end.
O, udało się.
O.
Yeah!
O.
Krótkie te mapy.
<laughs> Wiesz co, jak na horror mapę i tak było nieźle, naprawdę.
Yeah, boy! No, ładna.
Ale była akurat na jeden odcinek.
A!
No, ten była bardzo, i tak była spoko, właśnie taka i tak.
Ała, ale no. Ała, no co?
Co się zabijacie? Koniec zabijania.
A, god damn it!
Pimy.
<laughs>
No no!
<laughs> Uwielbiam to.
Ej, Max, to chce przeczytać, a to jest pełne we krwi.
A! <laughs>
O.
Ej, Max, przeczytaj to, a nie.
Dobrze, no już próbuję. No, nie mogę.
<laughs> Dobra,
Ajej.
Nie mogę.
Dorian, dobra, niech to przeczyta.
Nie mogę. The au!
O, przeczytajcie to.
No już mnie zabił znowu.
The end.
No Dorian, no nie rzucaj tych granatów.
Congratulat. Fuck!
Ja tam żyję już, patrz.
No, niech te, no i co robisz?
No!
No, ale te, <laughs> daj
O, nie
Dobra, już koniec.
mu to przeczytać.
zginęłam od granata, lel.
No daj mu to przeczytać.
The end. Congratulation. You have managed to Nie zabijajcie mnie!
O Jezus.
No ale chcę się wydostać, co nie? Dorian, no nie rzucaj
Nie
Pomóż mi.
granatami.
można się wydostać. O, przeżyłem.
Ale nie chcę być zablokowany.
Wydostać trzeba. Trzeba rzucić granatem.
Przesuńcie się.
O,
No nie rzucaj
<laughs>
teraz ty...
tym granatem. No nie rzucaj granatem.
Jedna osoba się może respić. Już, już, dobra, odsuńcie się.
No już, odsuńcie się.
Dawaj.
Cicho.
No.
<laughs> Cicho, nie rzucaj granatem.
No Dorian, odwróć się.
No nie rzucaj tym granatem, zostaw to, zostaw to.
Congratulations, you have managed to finish Scary United, bla bla bla.
Zostaw to. Ja tu nic nie widzę. Ja tu nie widzę napisów.
What is
<laughs> Żadnych.
I trzeba to
scary, what is fun.
Widzisz?
umyć, trzeba umyć.
Widzisz coś tutaj?
Nie!
Solarie tam.
<laughs> Jaki krzyk w ogóle. <laughs>
Ja wychodzę, do widzenia, mam dosyć umierania.
Koniec chyba grania.
Mam dosyć umierania.
Dobra, koniec tego Gmoda, bo już aż mi się żygać chce.
Nie, ogólnie już tak, i tak, tak czy siak będziemy kończyć, więc.
O Jezu.
Jeszcze 16 minut, co ty przed czasem?
O.
No to sobie pogadamy.
No to można sobie pogadać.